Cześć, witajcie, taki wielki spontan. Dostałem właśnie info, że ktoś na mnie czeka. Ktoś na mnie czeka na katowickim dworcu P K P. Tak więc ja się w tym momencie mm, szybciutko zbieram, szybciutko ubieram i szybciutko wychodzę. A za moment krótka informacja, cóż to za osoba, cóż to za spotkanie. Zapraszam. No siema gościu. No, no ja na dole na parkingu, gdzie mam cię szukać? No to jest, nie, no od Galerii Katowickiej tak jakby, to znaczy ja jestem tuż pod Galerią Katowicką. Ja wiem, tam na pasażu, tam gdzie jest chyba ten, taki, taki schodki, biblioteki i w ogóle, księgarnie, kościoły, cmentarze. Dobra, uczesz się, idę. No, no to idę, idę. Dobra, dobra, idę, idę, bo się taśma kończy. Na razie. Dobra, za moment się dowiecie, z kim ja się będę za chwilę widział. Eee, nie wiem, chyba go zaskoczę tą kamerą. No, to znaczy on wie, że ja będę miał kamerę. Ale... Ale nie wie, że go zaskoczę. Tak więc ja do niego tam czmycham, jeszcze muszę tak jakoś podejść, żeby on mnie zobaczył, żebym ja go pierwszy zobaczył niż on mnie. Żeby właśnie, żeby było kamerę wyciągnąć. Tak więc tymczasem. Dobra, ja już go widzę. Tak wyszedłem specjalnie, żeby był schowany za autobusem. Ale emocje. Chyba jeszcze mnie nie widzi.
Arek, jak ty idziesz, to ja słyszę, jak ty kaszlesz. Dzień dobry, dzień dobry, hejo.
Zobaczcie.
Hejo. Hej, cześć, witajcie, Michał, Michał z tej strony.
Kurde.
Arek, daj tą kamerę, bo cię nie widać.
Jaki ty jesteś? To jest E, E, M, M.
Dzień dobry. To jest Arek. My Pawlus, nic nieznaczący youtuber, który nagrywa symulatory. Dzień dobry.
Cześć Michał.
Cześć Arek, dobry wieczór.
Co ty tu robisz?
Arek, przyjechałem do Katowic, żeby cię spotkać.
Aha, czyli to ty przyjechałeś na spotkanie ze mną.
Tak, ja przyjechałem do Arkadiusza Kwiatkowskiego, o czym on nic nie wiedział kompletnie.
Rozumiem. To w takim razie my się tu organizujemy. Za moment wracamy, czyli te wszystkie minuty, które nagrałem jeszcze przed przyjściem tutaj, e, oczywiście nie będą na, na marne.
Nie wiem.
Tutaj z- zaplanujemy naszą przyszłość.
Oczywiście wpadliśmy dzisiaj z Arkiem. Darek, otwórz drzwi. Wpadliśmy dzisiaj na pomysł.
Quick, quick!
Nie rób, bo psa przecież straszysz, wiesz co? Wpadliśmy na pomysł nagrywania Q and A. Nagrywania Q and A, które będzie w taki delikatny sposób inny, aniżeli zazwyczaj mamy Q and A do zobaczenia. Bo będzie nagrane przy pomocy dwóch youtuberów. Youtuberów, no youtuberów, youtuberów. Ja i Arek. Bo robię stronę nam chyba nie dojedzie.
Tak, i ważne jest to, że pytania można zadawać do nas obu.
Tak.
Albo na przykład zaznaczać, czy pytania mają być, no, na mnie, na mnie. Czy pytanie ma być do mnie, czy do Michała.
Która kamera go bierze. Tak, dokładnie tak jak Arek wspomniał. Takie łączone Q and A, takie dwie osoby, które latają, dwie osoby, które mają styczność z YouTube'em, no i z wami oczywiście.
No i będzie też tak, że ja będę czytał jemu pytania, on mnie, więc przy okazji będzie okazja do tego, żebyśmy się spotkali.
E, tak, tak, ale tym razem to Arek przyjedzie do mnie, do Bielska.
Znowu.
Oczywiście jak jestem kurwa nieogolony. Wyglądam jak jaskiniowiec. E,
Więc generalnie reasumując, jest pomysł na Q and A, czyli wy zadajecie nam pytania dowolne na ta każdy temat. E, my sobie te pytania weryfikujemy i czytamy nawzajem na, na, na live, czy będzie z tego film?
nie będzie to film, bo gram cuda.
Film, okej.
Najważniejsze jest to, że jest ku temu opcja, bo chcieliście Q and A, będzie Q and A. E, kiedy? Zobaczymy. E,
Oczywiście może być też tak, że nie będzie żadnych pytań do mnie, no bo wy mnie nie znacie na przykład, tak?
ja znam Arka, ja go zapytam.
No, to wtedy ja będę Michałowi czytał pytania tylko i wyłącznie, a jak Michał będzie chciał, to ja też będę na te pytania odpowiadał. Tak po prostu za friko od Michała.
O! Widzicie, jaki Arek jest? Oczywiście kanał Arka każdy zna, ale jeżeli ktoś nie zna, bo to też pewnie będzie na moim kanale.
Nazwa kanału to Arek Kwiatkowski. Trzeba wpisać Arek Kwiatkowski na YouTubie.
Kochani, link w opisie. E, to będzie najprostsze. E, żeby ktoś nie uwierzył, tak, jesteśmy na dworcu Katowice. I tak to wygląda.
Tak więc serdecznie pozdrawiamy my.
Tak, i ja też. E, I tak jak mówimy, do zobaczenia już niedługo w sprawie Q and A, co i jak to wygląda, szczegóły będziemy informować na bieżąco. To jest Arek Kwiatkowski.
Kurde, jaki ty jesteś wysoki normalnie.
Ja metr dziewięćdziesiąt dwa, Arek ma mniej.
Metr siedemdziesiąt cztery w kapeluszu. Okej, moi drodzy, tak więc ja już jestem w domu. Generalnie reasumując tylko i wyłącznie pomysł, e, to film ten, który właśnie obejrzeliście, wyświetlił się i dla widzów Michała, i dla moich widzów. E, w związku z tym pod filmem na moim kanale, jak i na kanale Michała, czyli M kropka Pawlus oraz Arek Kwiatkowski, e, zadawajcie pytania. E, bardzo bym prosił tylko, wspólnie z Michałem postanowiliśmy, że jeżeli macie pytania do nas, do mnie indywidualne, czy do Michała indywidualne, to napiszcie po prostu, nie wiem, w nawiasie kwadratowym M albo A i będzie wiadomo, do kogo to pytanie jest. Jeżeli oczywiście okaże się, że jest pytanie na kanale Michała, no to traktujemy to pytanie jako pytanie tylko dla Michała i to najwyżej Michał zadecyduje, czy będzie chciał, żebym ja na to pytanie też odpowiedział. Tak samo będzie u mnie. Czyli jeżeli pytanie się u mnie jakieś pojawi do Q and A, czyli do takich pytań, py-, pytanie i odpowiedź, To, to ja też podejmę decyzję, czy będę chciał, żeby Michał na to pytanie odpowiedział na przykład. Wielkie dzięki za Waszą uwagę. Dzisiaj taki mega spontaniczny spontan, czyli moje spotkanie z Michałem. Dawno żeśmy nie mieli okazji się spotkać, bo zawsze brak czasu, a dzisiaj się udało. Tak więc krótką relację mm, mogliście z tego spotkania obejrzeć. Was serdecznie pozdrawiam, widzów Michała również. Bardzo cieplutko i do zobaczyska, czekamy na Wasze pytania. Cześć, trzymajcie się, pa!